I pytanie. Czy w przedstawionej sytuacji odległość znaku ostrzegawczego od miejsca niebezpiecznego wynosi od 150 do 300 metrów?
Fajne pytanie, pani Kamilo, dlatego że byłoby tak dokładnie jak tutaj jest w tym pytaniu, gdyby nie ta tabliczka. A ta tabliczka tam jest, powiedzmy, o 90 metrów, prawda?
Tak, tam jest 90.
Ta tabliczka wskazuje dokładną odległość od miejsca, czyli od znaku do miejsca niebezpiecznego. W tym momencie do skrzyżowania, tak? Mamy skrzyżowanie z drogą podporządkowaną mającą wlot z prawej strony i mamy go za 90 metrów. Gdyby nie było tej tabliczki, no to mamy właśnie drogi o prędkości powyżej 60 km na godzinę, zgadza się, i wtedy mielibyśmy od 150 do 300 metrów odległość tego znaku ostrzegawczego. I znowu ta malutka tabliczka sprawiła, że... Dobrze, to już zmieniamy.
<laughs> Chciałam.
Ta malutka tabliczka sprawiła... Dobrze, ja to dokończę w międzyczasie.
Dobrze, a ja wyszukam kolejnej D.
Tak. To tak właśnie na to liczyłem, że tak to zrobimy.
<laughs>
Ona spowodowała, że już jest troszeczkę inna odpowiedź.